Jestem przeszczęśliwa. Jestem przeszczęśliwa. Gdybym ja wpadła na taki pomysł, żeby nazwać tak cokolwiek, byłabym z tego dumna chyba do końca życia. Witam, witam i o zdrowie pytam z tej strony. To nie moje przywitanie. Witaj przy oknie, rozgość się przy oknie. Tam jest okno. Ja Cię witam w odcinku, którego w sumie jakoś bardzo nie miałam w planie, ponieważ nie wiedziałam, że tak się stanie. Nie czuję, jak rymuję, że dokonam pewnego zakupu w pewnym miejscu w internecie. Pokażę Wam, no w sumie już widzicie tytuł, widzicie miniaturkę, widzicie wszystko, więc pokażę Wam mini opening pewnego produktu ze sklepu Akademia Mali Geniusze. Ja małych geniuszy, a tak dokładnie Natalię. Oglądam i obserwuję już dłuższy czas. Znalazłoby się pół roku. I tak najzwyczajniej w świecie szanuję i lubię to, co oferuje, więc jak zobaczyłam, że w jej ofercie znalazło się coś, co dotyczy matematyki, to <laughs> przeszukałam cały jej sklep, całą stronę i napisałam do niej wiadomość prywatną po to, żeby to zdobyć. Także ja się Wam po prostu dzisiaj pochwalę. Nie nazwę tego ani żadnym haulem, ani openingiem. Jakbyście się zastanawiali, co robię, to rozbrajam to, co tutaj przed sobą mam. Tak, aż tak się nie mogę doczekać. Tak, gdzie to ma jeszcze taśmę? Zapakowane cudownie. Mnie urzekła naklejka na opakowaniu. Wybaczcie, że Wam nie pokażę tego, jak rozcinam tą taśmę na tym pudełku. Nie jest to jakiś bardzo aesthetic opening, ponieważ moje zdolności, szczególnie kiedy moje zdolności manualne, szczególnie w momencie, w którym... Co? Zobaczysz film. Dobrze, mama chce pooglądać na żywo. Możesz pozdrowić widzów.
Pozdrawiam.
Mama pozdrawia widzów. Tak, moje zdolności manualne w momencie, w którym mówię i jestem obserwowana, nie są jakieś perfekcyjne, ale udało mi się to już odpakować. Pokażę Wam, jak mi wypadnie. Mam nadzieję, że mi nie wypadnie. Będę patrzeć w kamerę, więc zobaczę w tym samym momencie, w którym Wy. Macie szczęście, że nie widzicie miny mojej mamy, która jest chyba bardziej zafascynowana tym przedmiotem niż ja.
Naklejki dostałam! Ja wiem, że sam przedmiot jest fascynujący, ale naklejki. Dostałam naklejeczki w cyferki. Naklejeczki w cyferki.
Wow!
Tutaj jest dużo cyferek. Dużo kolorowych cyferek. Jestem przeszczęśliwa. Nie wiem, czy to znajduje się w zestawie samym w sobie z tą cudowną książeczką, ale dostałam cyferki. Tak. Proszę, ja tutaj dokonuję openingu. Co dostałam jeszcze? Obrazkowe sudoku. Pokażę Wam. Tak. Takie coś. Ja muszę rozkminić, czym to jest. Tutaj są kwadraciki do wycięcia, z których się układa sudoku. Bardzo fajne. Kilka planszy. Super. A jeszcze dostałam pisanie po śladzie. Dwie karty takie. Pisanie po śladzie cyferek. Bardzo fajna rzecz. Bardzo dziękuję. Cudowne coś. Co moje oczy widzą, czego nie widziały. Żółty pisaczek. Nie mam na sobie sukienki, którą miałam na sobie dzisiaj w pracy, ale to tylko dlatego, że jest okropnie gorąco. Jest 30 parę stopni. Tak, była ona żółta. To jest sukienka, którą możecie zobaczyć na przykład w ostatnim filmie z ostatnim albo przedostatnim, zależy kiedy ten film się pojawia, w filmie z Ogarnijmy działania pisemne, ale tak, taka żółta w kwiatuszki, ale nie o mojej sukience mowa. Żółty pisaczek. A tak dokładnie, tak, w środku też jest żółty, żółty. Jestem przeszczęśliwa, ale dostałam, tutaj się dobieram już do właściwego, do serca tej paczuchy. Dostałam wiadomość od małych geniuszy, tak będę odmieniać tą nazwę, że specjalnie, czy nic stąd nie wypadnie, nie wypadnie, dostaję, specjalnie dobrała dla mnie te żółte, ułożyła tą książeczkę dla mnie z żółtymi spiralami, kółeczkami. Jestem bardzo wdzięczna i doceniam ten może mały, dla mnie duży gest. Spójrzcie na to. Jak to dumnie wygląda. Matematyka dla smyka. Ja w ogóle lubię jak coś się rymuje. Bardzo. Bardzo lubię, jak rzeczy się rymują i lubię, jak są Jak są takie przyjazne, jak to fajnie po prostu wygląda, to się fajnie w rękach trzyma. Tak. Ale ja myślę, że jednak może zmieniłabym kadr, żeby pokazać Wam to cudeńko trochę z innej perspektywy. Witam serdecznie z perspektywy, w której mnie będziecie widzieli albo tak, albo tak. Więc myślę, że zostanę tak. Dokładnie. Może zabiorę stąd to, co już widzieliście. Tak. Cyferki myślę, że dalej są hitem tej paczuszki. Żółty pisaczek. I zabiorę karton. O, znalazł się i mój telefon. Znalazł się i telefon. Matematyka dla smyka. Jak to dumnie brzmi. To brzmi świetnie. Gdybym ja wpadła na taki pomysł, może się pokażę, gdybym ja wpadła na taki pomysł, żeby nazwać tak cokolwiek, byłabym z tego dumna <laughs> chyba do końca życia. Tak. Czy ja mogę powiększyć? Nie mogę powiększyć, także po prostu powiększę Wam to w montażu. Ja tutaj nie widziałam zbyt wiele, to nie widziałam w sumie, starałam się sobie nie spoilerować tego, co jest w środku, może tak powiem, ponieważ od razu jak zobaczyłam pierwszą rolkę z właśnie tym produktem, stwierdziłam, że nie będę <laughs> w sumie oglądać żadnej kolejnej, tylko po to, żeby sobie nie spoilerować tego, więc zobaczę to razem z Wami. Czuję, że coś jest. Zobaczmy. Cyferki do naklejania. Dopasuj liczbę do zbioru. Rozumiem, że tu trzeba dopasować liczbę do zbioru. Możecie być ze mnie dumni. Uczę matematyki, ale potrafię czytać ze zrozumieniem. 1, 2, 3, 4. Jak ja kocham kaczusie. Cóż za... I nawet małe logo jest. Matko. Jakie to jest słodziaśne. 6, 5, 6, 7, 8. Małpki, żurawki. Nawet węże są takie urocze. Co za cud. 9, 10. Wow! Ale super rzeczy i te rzepy są takie przyjazne. Co mamy? Dopasuj zbiór do liczby, czyli teraz na odwrót. Wow, ale słoneczko. Cudowne słoneczko. Pszczółki. Wow. Mnie urzeka, jakbyście się zastanawiali, co mnie najbardziej tutaj urzeka, to poza tym, że sam pomysł mnie urzeka na <laughs> nazwę Matematyka dla smyka i to, ale to jak przesłodziaśnie to jest zrobione, tak po prostu. To jest dla mnie to coś. To coś. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lizaczki są, ale fajnie. Co my tu dalej mamy? Rączki, baloniki. Super. Co tam się jeszcze kryje?
Napisz po śladzie, a to po to jest mazaczek. Ja to przetestuję samodzielnie, ponieważ bardzo lubię pisać po śladzie i po takich rzeczach, które można jeszcze potem zmazać. Tu mamy później właśnie te cyferki, ale fajnie. Może nie będę Wam pokazywać wszystkich, bo zaspoileruję osobom chętnym dokupić zwierzątka. Mamy mrówki. Tak. I rozumiem, że to będzie koniec. Wow, czy tu są jakieś... Myślałam, że będzie jakaś strona końcowa z promocją albo z jakimś logo, ale nie. Nie będę Wam pokazywać więcej, tak. Chociaż skoro pokazałam większość tej książki, to może nie będę pokazywać chociaż tych zwierzątek, które są przy cyferkach. A skoro o pokazywaniu mowa, to może ja pokażę siebie i swoją twarz. To dość krótki film, ponieważ nie wiem, ile on może mieć, jak go zmontuję. Maksymalnie 10 minut, nawet nie wiem, czy dużo więcej niż 10 minut ma surowy materiał, ale tak, ja też jakieś pół godziny temu wróciłam z pracy, <laughs> ale od razu się rzuciłam, oczywiście w cudzysłowie, na rozpakowywanie tej paczuszki. Jestem przeszczęśliwa i jeśli Natalio, tak, oglądasz ten film, to jestem Ci przewdzięczna, a w szczególności przewdzięczna za żółty mazaczek i za żółte kółeczka, które idealnie pasują do kolorystyki Matmy przy oknie. Ale mimo wszystko, jakbym miała Wam powiedzieć, co najbardziej mnie urzekło w tej książeczce, to chyba nikogo Was to nie zdziwi, że <laughs> będą to naklejeczki w cyferki. Nie no, żartuję, cała książeczka jest super, a nazwa jeszcze lepsza. Tak, ja Wam wrzucę w opisie nazwę do jakiejś tam nazwy do właśnie Akademii Małych Geniuszy. W opis nie linki, bo jeszcze nie mogę wrzucać linków, ale jak będę mogła, to będzie link. Tak? I w sumie to tyle. Zapraszam serdecznie. Bardzo polecam. Ja jako ja. <laughs> Po prostu. Myślę, że będę tego używać w każdej możliwej okazji. Przy każdej możliwej okazji. Tak ładniej mówiąc. Tak. No i co? Chciałabym powiedzieć jeszcze coś ładnego, ale chyba nie potrafię. Po prostu jeszcze raz bardzo dziękuję małym geniuszom <laughs> i zapraszam Was, moi drodzy widzowie, do Małych Geniuszy na Instagrama czy na sklep. Tyle. Tyle. Po prostu. Super. Ja jestem Matma Przy Oknie. Do zobaczenia. Cześć.